Geralt, musimy ratować tę idiotkę. Za mną!
Zły pomysł.
Anwal! Gloirenat Fej! Garen Evelien! Ledrit! Esfaelme! Szlak! Wes, kurwa mać, co ci odbiło? Ignorujesz polecenia, idziesz na samobójczą misję. Jeszcze zamiast założyć napierśnik, lecisz do walki w koszulinie rozpiętej do pępka, z cycem na wierzchu.
Nie jesteś moim ojcem, Roche. Nie będziesz mi mówił, jak mam się ubierać.
Ale jestem twoim dowódcą, więc masz mnie słuchać. Partyzantka to też wojsko do kurwy nędzy.
Nie mogłam zostawić tych ludzi. Oni nam pomogli.
Żołnierz jest od zabijania, Wes, nie od ratowania. Jak ci się nie podoba, wstąp do siostrzyczek Melitele i przyucz się na znachorkę. Ja pierdolę. Dawaj broń. Dostaniesz z powrotem, jak zmądrzejesz. Jeśli zmądrzejesz. Idziemy!
Oho, wygląda na to, że macie jeńca.
My nie bierzemy jeńców. Zabrałeś mi broń, Roche, ale poradzę sobie gołymi rękami.
Zostaw go. Dość trupów.
Co?
Słyszałaś.
Tak! I nie wierzę własnym uszom! On tu przyjechał mordować cywili. Widział nas! Chcesz, żeby wrócił do obozu i zdał raport?
Emhyr i tak już wie, że zabijamy mu żołnierzy. Niech zobaczy, że potrafimy ich też oszczędzić.
Roche dobrze mówi. Zabijać bezbronnego.
Co się z tobą dzieje? Roche! Wiedźmin ci jaja uciął? To są sadyści, okupanci!
Później ci wytłumaczę. Ty, czarny, zjeżdżaj stąd.
Muran tam. Ezderma tawa.
Idź, zanim się rozmyślę. Dobra, idziemy, zanim przyjdzie tu jakiś patrol. Dzięki, Geralt. A gdybyś kiedyś potrzebował pomocy, wiesz, gdzie mnie szukać.